Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim wielkie gratulacje dla zespołu z Tychów. Wygrali dzisiaj w pełni zasłużenie, byli zespołem lepszym. Było w nich od samego początku więcej energii, determinacji niż u nas. My mieliśmy problem, żeby wejść w to spotkanie charakterologicznie, bo byliśmy spóźnieni w każdym odcięciu, w presji na piłce, w zbiórce, w obronie. I dlatego taki wynik. Straciliśmy dzisiaj dziewięćdziesiąt punktów. Ciężko jest wygrywać, jak traci się dziewięćdziesiąt oczek, szczególnie na, na wyjazdach. Natomiast jedziemy dalej. Mamy genialny bilans osiem jeden. To jest nasza pierwsza porażka, dlatego tym bardziej dziękuję, gratuluję Tychom, że po raz pierwszy w sezonie nas pokonali. My będziemy mieli teraz tydzień spokojnego treningu do następnego meczu z Krosnem i do niego się na pewno bardzo solidnie przygotujemy, żeby wrócić na zwycięską ścieżkę.
Uważam, że może na początku tak nie uważaliśmy, ale patrząc, jaką pracę wykonujemy na każdym treningu i jakie mamy zaangażowanie, no to e, potem już to nie było dla nas e, zdziwieniem, że taki bilans mamy, jaki mamy. E, też na początku chciałbym pogratulować drużynie z Tych. E, kiedyś musiał nadejść ten dzień i niestety stało się to dzisiaj. E, powiem tak, że wygrali ten mecz naszą własną bronią, czyli po prostu zabiegali nas i agresywnością. E, no cóż, no, tak trener powiedział, mamy bardzo dobry bilans. E, Wchodzimy stąd, nie myślimy o tym, zapominamy. Szybkie wideo, żeby też zobaczyć, jakie błędy zrobiliśmy i mamy cały tydzień, żeby się przygotować na Arcy, Arcy również ważny mecz u nas z Krosnem i, i powrócić na, na pasę, na zwycięską pasę.
Dobry wieczór. Cały mecz prowadziliśmy, nie oddaliśmy tego zwycięstwa. zwycięstwa. Kontrolowaliśmy mecz po prostu, daliśmy po prostu dzisiaj z siebie wszystko. To zwycięstwo było dla nas bardzo ważne po ostatnio przegranym meczu w Starogardzie. Podbudowało to na pewno drużynę. Jest radość na pewno, widać to po chłopakach wszystkich, na pewno też po trenerze. Ale trzeba też pamiętać, że musimy dalej iść po swoje i no i tyle mogę powiedzieć po prostu dzisiaj.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla mojego zespołu za bardzo przekonujące zwycięstwo, które dzisiaj osobiście chciałbym zadedykować naszemu koledze Tomkowi Ruskowi, którego już z nami nie ma i kibicuje nam zapewne z góry. Ciężko się taki, taki pocieszenie przez łzy, bo mówię, mm, taki mecz dla nas, dla mnie osobiście bardzo wrażliwy.
Co do samego spotkania, no, kontrolowaliśmy mecz od samego początku. Na pewno wiedzieliśmy, że Śląsk jest zespołem, który bardzo mocno atakuje jeden na jeden, nie przegrał meczu w lidze i chcieliśmy utrzymać koncentrację przede wszystkim w defensywie o ten atak. Jesteśmy spokojni, bo u siebie gramy zawsze na dziewięćdziesiąt punktów, natomiast zatrzymanie Śląska na siedemdziesięciu punktach to jest naprawdę bardzo dobry wynik i przez trzy kwarty super kontrolowaliśmy mecz, cieszyliśmy się z gry i myślę, że to zwycięstwo jest w pełni zasłużone. Bardzo ważne dla nas, chcielibyśmy teraz podtrzymać tą passę i odnieść ważne zwycięstwo w końcu na wyjeździe, bo tego, tego smaku dawno nie zaznaliśmy, ale myślę, że to już w następną sobotę będzie najlepsza ku temu okazja. Gratuluję jeszcze raz mojej drużynie i dziękuję przeciwnikowi za rozegranie spotkania.
Clean is good, sanitized is better.